Rozdział pierwszy. Nie sądziłem, że znów się do tego zabiorę. Myślałem, że wcześniejsze rozmowy spełniły swoje zadanie. To nie koniec, mój drogi. Zostało jeszcze jedno zaproszenie. Dwa już przyjąłem. Zmień zdanie, jakie świat ma na temat Boga i zwróć ludzi im samym. Myślałem, że to wszystko. Wiem. Wtedy jeszcze nie nadeszła odpowiednia pora na trzecie. A teraz? Teraz nadeszła. Teraz nadeszła? Teraz nadeszła. No dobrze, na czym polega trzecie zaproszenie? I czy to już ostatnie? Tak, to już ostatnie. A przy okazji, te zaproszenia nie są skierowane tylko do ciebie. Są przeznaczone dla każdego, choć nie każdy je przyjmie. Kto przyjmie te zaproszenie, zarazem się sam określi. Zawsze wiedziałem, że te przekazy są adresowane nie tylko do mnie. Tak samo te pierwsze dwa zaproszenia. Wiedziałem, że wysłane są do wszystkich. A oto trzecie i ostatnie zaproszenie. Albowiem to idealny czas na postęp na waszej planecie. To brzmi nader intrygująco, ponieważ wygląda na to, że jest wręcz odwrotnie. Można odnieść wrażenie, że nasza cywilizacja obecnie cofa się w rozwoju. Wydaje się, że jesteśmy wobec siebie mniej uprzejmi, mniej wyrozumiali, trudniej przychodzi nam zapanowanie nad swoimi zachciankami, nie mówiąc o panowaniu nad gniewem. Tracimy kontakt z anielską stroną naszej natury. Cieszę się, że to dostrzegasz, że tego doświadczasz, ponieważ jeśli zwracasz uwagę na to, co się dzieje z tobą i wokół ciebie i reagujesz na to tak, jak podpowiada ci twój wewnętrzny zmysł, to nie ma powodu, żeby się martwić. Cóż, w moim odczuciu sprawy mają się źle, ale nie wiem, czy mogę polegać na własnym osądzie. Nie mam pewności, czy widzę jasno. Tak czy owak, wiele się dzieje na tej planecie rzeczy, które moim zdaniem nie powinny się wydarzyć.
Mniejsza o to, co powinno lub nie powinno się wydarzyć. Chodzi o to, co się dzieje tu i teraz, zarówno w wymiarze indywidualnym i głęboko osobistym, jak i w doświadczeniu zbiorowości zwanej ludzkością. I jak można zmienić radykalnie to, co w twoim mniemaniu jest najgorsze. To idealny czas na to, żeby zabrać się do naprawy, albowiem to, co dzieje się wszędzie dookoła, w środowisku, w polityce, w gospodarce, w społeczeństwie, w życiu duchowym, pokazuje dobitnie i jednoznacznie, niezaprzeczalnie i wyraźnie, że trzeba działać. To jasne jak słońce. Pora więc na trzecie zaproszenie. I jestem gotowy. Wszyscy jesteśmy gotowi. Jak brzmi trzecie zaproszenie? Co mam robić? Obudzić ludzkość.